Sesja dla wewnętrznej wolności. Proszę, zamknij oczy. Obserwuj swój oddech. Obserwuj ciało. Jak dobry gospodarz badaj, gdzie są napięcia, w jakim miejscu coś boli, dokucza. Przypomnij sobie, czego się boisz. Może to być jakiś przebłysk sytuacji, symbol. To taka zgromadzona kupka siana, iluzja, choć może mocno dokuczać. Odzywa się na samą myśl. Robi to zawsze, gdy pojawia się temat tego, czego się bardzo boisz. I za chwilę to poczujesz. Ciało podpowiada nieustannie i reaguje na samą myśl. Co czujesz? Może jakiś ścisk? Ukłucie? W jakim to miejscu? Może boisz się szczepienia przymusowego, kary, mikrofal, broni biologicznej, wirusów, może zarażenia się czymkolwiek od innych. Nie ma znaczenia, czego się boisz. Czy czujesz już to w ciele?
Jest to forma energetyczna, można z nią rozmawiać. Utkana została z twoich i cudzych myśli, a także emocji. Powiedz jej: witaj. Jesteś tu dla pewnej korzyści, choć nie bardzo pamiętam już jakiej. Pewnie, by mnie bronić. Ściskam przez to mięśnie i hamuję przepływ, by odczuwać mniejsze przerażenie, mniejszy ból. Nie ma już znaczenia, co to jest, jak długo żyjemy w symbiozie i z czym, kim jest to związane. Oświadczam zdecydowanie. Dzisiaj postanawiam inaczej. Rezygnuję z Twoich usług. Dziękuję za wszystko. Dziękuję. Proszę, dotknij delikatnie dołek sercowy. Tu idzie cała Twoja uwaga. Oddychaj spokojnie, wydłużonym rytmem. To rytm eteru, głębi stanu zero. Wyprowadza on poza żywioły, myśli i emocje. Każda faza oddechu ma taki sam czas, po pięć sekund. By nie skupiać się na liczeniu, zrobię to za Ciebie. Oddychaj, jeśli chcesz, w rytmie według moich podpowiedzi. Zaznaczam, wdech jest długi, wstrzymanie takie same długie, wydech powoli i bezdech. Na wydechu zapada się brzuch, na wdechu wynurza, powiększa, wypycha. Zaczynamy. Wdech, wstrzymanie, Wydech. Bezdech. Wdech. Wstrzymanie. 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 Wydech. Bezdech. Oddychaj dalej swoim bardzo wolnym rytmem i wytwórz w ośrodku serca uczucie wdzięczności. Wdzięczność dla ciała, za każdy oddech, za szansę odzyskania siebie w pełni. Wdzięczność do przodków, którzy przeżyli i przekazali Tobie oddech życia, by pojawić się tu w wymiarze ziemskim. Wdzięczność do siebie za pierwotną odwagę przyjścia na ziemię, by radując się i kreując, rozjaśniać.
Czuj. Czuj wdzięczność do swego pracowitego serca, które bije dla ciebie dzień i noc, bez przerwy, tyle lat. Mimo zakłócania mu rytmu przez złość, żal, gniew i strach przed doświadczaniem życia. Wdzięczność, wdzięczność. Za co można być jeszcze wdzięcznym? Za obfitość przyrody. Wdzięczność, wdzięczność. Za każdy dar uśmiechu, widzenia, słyszenia, poruszania się. Wdzięczność. Powiedz czule do swego serca: przepraszam, moje kochane serce. Kocham Cię, kocham i wyrażam Tobie głęboką wdzięczność. Czuj to. Czuj, by serce połączyło się z mózgiem, a wówczas informacje z serca idą do mózgu i mózg wykonuje te polecenia. Jest sługą dla serca. Podobnie jak w świecie kobiety i mężczyzny. On jej służy, on jest jej wykonawcą prawdziwej, obudzonej kobiety. Wdzięczność, wdzięczność. Jeśli czujesz wyraźną wdzięczność, bo na przykład w oczach pojawiły się łzy, przeszył dreszcz, lub płuca nabierają dużo powietrza, jest głębokie westchnięcie czy ziewnięcie.
To szepcz teraz. Puść, oddaj. Rezygnuję już na zawsze z rzekomych dobrodziejstw, które dawały ból, strach, niepokój. Wybieram postęp, przepływ, zmiany, spokój, radosne życie. Niech serce mnie prowadzi. Mam serce już w pełni otwarte i kocham siebie. Kocham ciało, każdą chwilę życia, wszystkie doświadczenia bez oceny. Także te, co kiedyś nazywane były trudnymi. Kocham miłość. Kocham miłość, która teraz płynie z macierzy. Bądź w tym przez chwilę. Miłość płynie bez oceny, poza cenzurą, rozpuszcza urojony grzech, ból, każdą emocję oczyszcza, transformuje, rozsypuje w pył ten ujawniony program. Co teraz czujesz? Gdzie podziała się ta blokada hamująca dopływ miłości, krwi i tlenu? W tym miejscu pojawia się teraz spokój. Jeśli możesz, dotknij to miejsce dłonią i masuj zegarowo zgodnie ze wskazówkami zegara. I wprowadzasz szept, jak do dziecka. Kocham Cię, kocham Cię, kocham Cię zawsze. Głębszy wdech i wydech z uwolnieniem. Może jest skojarzenie oporu z jakimś człowiekiem? To wiedz, że nici łączące ciebie z nim rozświetliły się właśnie. I miej tego świadomość, że tak się dzieje, nawet jeśli tego nie widzisz. Ufaj sobie w to, co robisz.
Takie działanie bez działania rozjaśnia i uspokaja wszystko wokół. Czuję spokój, obserwuj. Bądź w tym, aż poczujesz wyraźne odprężenie, a oczy same się otworzą. Ten czas jest tylko dla ciebie, na przepływ, na odczuwanie miłości do siebie. To najpiękniejsza chwila, kiedy czujemy błogość, miłość, która płynie i wypełnia ciało. Czuj, bądź, żyj.